Będzie to po prostu fajna rozgrzewka też.
Czemu tu co tu się zrobiło?
Więc sobie przejdziemy do pojemnika.
Co tu się zepsuło? Coś nie.
E, poproszę smaczki, bo będę układać na puszkach. Wcześniej były większy pojemnik. Dobra, potrzebuję mniejsze smaczki. <laughs>
Okej, to czekaj, to niżej. Piętro niżej.
Chociaż pachną. Ja wiem, że pachną.
Jezu, Henryk, nie wolno tak robić, Henryk.
Ja wiem, że pachną.
No.
Dobra.
Dać ci więcej?
Eee, wiesz co, na razie myślę, że starczy, bo ja na razie będę pojemniczki układać.
Tak? Dobra. To czekaj, te mniejsze w ogóle schowam do kieszeni. Muszę tu... Zaraz wszystko zjesz, tylko najpierw trzeba ćwiczenie wykonać.
Dobra, więc teraz sobie y, powtórzymy to ćwiczenie z samym jedzonkiem na puszkach, y, żeby tą metodyczną pracę, a żeby piesek ogarnął, co robimy.
Dobra.
Ale myślę, że on wie, co robimy.
On doskonale.
Dobra, zawołaj.
Chodź tu, Henio, chodź. Chodź, siad.
I teraz nie używamy tych haseł na wąchanie zapachu, tylko normalnie na szukanie jedzenia, nie?
Okej. Dobra.
Dobra.
Czekaj. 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 Czekaj.
Mhm.
Już można? Szukaj.
Dobrze, i zaprowadził jedzenie.
Super, Henio, super. Chodź, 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 chodź. Już, już, już.
Brawo, brawo.
Chodź, chodź, chodź.
Dobrze.
Super pies. Super pies. Siad, siad. Super. Nie, siad, siad. Siad, Henryk. Czekaj, czekaj.
Zrobimy kółeczko.
Czekaj. Czekaj. Szukaj.
A, bliżej, bliżej siebie wziął, no ale dobra.
No, chodź. Chodź, no, Henio, Henio, Henio.
Możesz stanąć bardziej na środku.
Bardziej. Dobra, czekaj, chodź, chodź tu, chodź, chodź.
Dobra.
Siad, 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 Henryk. Siad, nie, siad, czekaj.
Zrobimy jeszcze jedną powtóreczkę z tym.
Czekaj. Czekaj. Szukaj, szukaj.
Dobrze, brawo.
Super, super, Henio.
Super.
Chodź, super, chodź, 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 chodź. No chodź, no, chodź, chodź, chodź. Jezus, jak on tam, cze- nie, chodź tu. Siad, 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 super, czekaj. Czy, nie, siad, siad, nie, siad, czekaj, czekaj, czekaj.
Dobrze.
Szukaj. Dobrze. Super pies, super, chodź.
Pięknie, brawo.
Henio, jeszcze, nie, jeszcze sprawdził dwa razy, czy na pewno mu coś dał. Dobra, nawet już mu nie, już mu nie zdążyłam dać nawet smaczka.
O, się chwali. To nic. On, on chce szukać.
Jezus, Jezu, on to nie jest... On chce szukać, on tak, chodź tu, chodź. Siad, siad, siad.
Dobra.
Super, dobry pies, czekaj.
Potem wydzielić troszkę.
Czekaj. Ja muszę wydzielić te mniejsze w ogóle z tego. Wsadzę do kieszeni. Czekaj. Niepotrzebnie to pomieszałam. Mm.
Wtedy się zawsze te duże wyjmują, jak się pomiesza.
Mhm, mhm. Czekaj. Dobra. Czekaj.
Czekaj, nie, czekaj. Szukaj, szukaj.
Dobrze, bardzo ładnie.
Super, super, Henio. Chodź, chodź, Henio, Henio.
No tak, trzeba na pewno sprawdzić, czy tam jest wszystko.
Jezu, Heniek. Siad, siad pies, super, dobrze. Czekaj. Zaraz ci odkurzacz. No, jakby się komuś kiedyś chrupki rozsypały, to my się zgłaszamy.
No nie. Dobra.
Czekaj.
A.
No, dobra.
Dobra.
To jeszcze tu.
Czyli jednak popukać.
Szuk, chodź. No, chodź, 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 chodź. Dobra, dostałeś, to już ja ci nie dam. Ja ci już nie dam, ja tu przeoszczędzę na tobie.
Dobra. Proszę.
Czekaj, to nie z tej kieszeni.
A wyciągnąłeś sobie?
No, trochę właśnie wyciągnęłam tych takich mniejszych. Nie, nie, to smycz.
A.
Smycz, smycz, smycz. Nie ogarniam po prostu.
Wtedy nie było darmowych smaczków, wiadomo.
Nie ma, nie ma. Czekaj. Ciekawe, że on zaczyna. No on się chyba do tego... Oj, szyb.
Nie, <laughs>
<laughs> Czekaj, dobra. Dobra, dobra, dzięki. On się przyzwyczaił chyba do pukania. Chociaż... Ale w domu mnie pukałam. To jeszcze tu.
No to ważne, żeby zaczynał od pierwszego.
No.
Widzisz?
Widzisz tam pudełeczko? Szukaj. Super, super. Dobrze. Super, Henryk, chodź, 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 super.
Bardzo ładnie. Tak.
Super, piesek, super.
Dobra. Żeby było psikusa.
Czekaj. Chodź tu, chodź tu, chodź, siad, siad. Super. Super, Henio, super, super. Super pies. Super pies.
Jak y, będzie przy tej pustej puszce, na której nie zostawiłam jedzenia, to możesz go bardzo ładnie pochwalić.
No. Dobra.
No, dobrze. Bardzo ładnie, ekstra.
Super, super, Henio, brawo.
Świetnie.
Dobry pies, chodź, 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 chodź. No chodź, Jezus. Tak, tam ci spadło, widzę, że ci spadło, no widzę.
No, to Piotrek nadrobiła.
Chodź, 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 chodź. Chodź. <laughs> Jezus Maria. Henryk, nie. Chodź, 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 chodź. No, ustawiamy się. Siad, siad, siad. Super. Super, nauczymy się też siadać ładnie.
Się
Nie, czekaj. Siad. Siad, Henryk. Dobrze.
spróbuję, ale mi się spieszy.
Spokojnie. Czekaj.
Znaczy jemu się spieszy, wiadomo.
Czekaj. <laughs> A jemu tak, on już by wszystko zjadł.
No pewnie, że tak.
Poczekaj.
I staraj się go naprowadzić, w sensie nie puszczać go tutaj, tylko od razu na tą pierwszą, no.
Wiem. Mhm. Po kolei. Szukaj.
Super. Dobrze. Nie. Dobrze.
Brawo.
Dobrze. Super, Henio.
Ekstra.
Henio, Henio.
Dobrze. Dobra.
Chodź, chodź, chodź. Super pies. Super pies. No super. No super pies. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Musimy tutaj sobie. Chodź, siadaj tu, siadaj.
Dobra, sprawdzimy ostatnie.
Siad. Nie, siad.
Dołożę.
Siad.
Zrobimy sobie później jeszcze jedną powtórkę z przykusem bez jedzenia.
Hmm.
I przejdziemy dalej do zapachu.
Czekaj. Czekaj. Czekaj.
Ups. Stawiam tu więcej, żeby nic się nie wylało.
Mhm. Czekaj. Dobry pies. Czekaj, Henio. Czekaj, jeszcze tu wyłuskam. Już?
Mhm.
Szukaj.
Brawo, brawo.
Nie, nie.
No.
Szukaj, Heniek.
Dobrze.
Dobry pies.
Bardzo ładnie.
Do, super, brawo, Henio, brawo.
Dobra. To też była moja wina, bo zaczęłam od drugiej strony oczywiście.
Chodź. Dobrze, dobrze, super. Chodź tu, chodź tu, chodź, chodź, chodź. Henio. Henryk.
Nie mam czasu. Zrobimy to jeszcze raz.
Siad. Siad, Henio. Siad, Henio. Szukaj. Nie. Dobrze. No, szukaj. Dobrze. Super, Henryk.
Pięknie, brawo. No, już sprawdziłem jeszcze raz.
Super. Jeszcze, Jezu, on nie dość, że sprawdzi, to jeszcze się będzie odwracał i jeszcze raz patrzył, czy wszystko na pewno zjedzone.
Musiałam. Oczywiście.
Oj, baryła.
Dobra. Teraz zrobimy psikusa.
No. Wpatrzony, wpatrzony po prostu.
Nie ma czasu. Tak?
Trochę tych mniejszych. Mam jeszcze takie małe, małe mikrotyczne, tylko to w ogóle nie poczuję chyba, jak zje. Dobry piesek, tak. Ty potrzebujesz coś, czy?
Nie, czekam aż...
Tak? A, jestem wygrzebana.
Dobra.
Szukaj.
Powiedz, że tutaj. O, brawo.
Super. Pięknie, super, Henio. Super, nie, super pies, chodź. Chodź, super.
Dobra.
Super, ale pustą puszeczkę też. Aha, jeszcze raz, dobra, chodź.
Bardzo ładnie.